Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym vlogu na kanale MrMisiek poleca. Zrób to sam, dasz radę. Witam Was po dłuższej przerwie. Przepraszam za tą niedogodność, że nie ma filmów, ale powiem Wam szczerze, że nie mam weny. Nie mam w ogóle weny twórczej, żeby cokolwiek robić. Jest akcja, powiedzmy, że przedżniwna, bo żniwami to ciężko to nazwać. Gdzieś tam ludzie próbują szarpać, ale to albo pada, albo przepadowuje. Przepaduje, przepadowuje, jak zwał, tak zwał. Tutaj lecimy, <clears throat> więc ja muszę też zwracać uwagę na to, żeby gdzieś nie wyrwać i zwracać uwagę jeszcze na znaki. O, Agropol Zakrzewo. To już wiem, gdzie jestem. Jestem w Zakrzewie. Ropa 5,87, więc jak się tragicznie nie ma. Agropol widzę, że jest czynny, więc pewnie jakąś akcję żniwa mają. Ale powiem Wam szczerze, że wyjechałem z Chełmży. Mam do przejechania 90 km do chłopaków z Travi Garage, bo taka prawda jest, że do nich jadę. I tu nie będę nikogo czarował, że jest inaczej. Ale powiem Wam, że nie ma kombajnów na polu. Szarpią tam, próbują, szarpią te rzepaki. Widać po drodze, że próbują też jakieś inne zboża, ale padły owce. To widać było. Pszenicę, jeżeli chodzi o to, to nikt się nie chwalił, że szarpał. No jeszcze mi się DPF wypala. Więc nie ma jakiejś gorączki, a jak to mówią, sraczki. Powiedzmy sobie szczerze, w zeszłym roku już było po żniwach o tej porze, bynajmniej u nas w Kujawsko-Pomorskim, ale kwestia jest taka, że ja pamiętam czasy, że 15 sierpnia siedziało się na akcji żniwnej, siedziało się w robocie, był sklep czynny i to były normalne żniwa. Więc tutaj fakt faktem, że to zboże już prawie dochodziło, ale ono też miało tam te 17, 18 ta pszenica. Więc tutaj poszły rzepaki, czyli stara kolejność, że rzepaki, później chwila przerwy i zboża. O, zobaczcie, tutaj ktoś coś poszarpał, poszarpał, ale jeszcze zostawił. Tutaj owiec stoi.
Muszę patrzeć, żeby błędu nie robić, bo powiedzą chłopak ze wsi, a zachowuje się gorzej niż Kowalski, pewien minister rolnictwa, że nie wie, co to za zboża. Więc te deszcze jedynie to o. Trawy, trawy i jeszcze raz trawy, lucerna. Tutaj krowiarzom dogodziło, taka jest prawda i trzeba sobie to przyznać, że dogodziło. Ale tutaj o, dalej stoi zboże. Pszeniczka, pszeniczka. I lecę. I powiem wam szczerze, ja nie widzę kombajnów. Nie ma. U nas dzisiaj 3 krople spadły, więc nie popadało. Chmurka taka jaka jest tu widzicie, ale nie popadało u nas. 2 kilometry dalej chłopacy już mówili, że przestało padać. Ale to już takie padanie jest, że robotę spierdzieliło. Więc nic wam dzisiaj takiego nowego i odkrywczego nie podam. O! Lecą pszenice, chłopaki, widzicie? Klasik leciał pszenicę. To też jakieś poszarpania, poszarpania. Jak ktoś ma suszarnię, to szarpie. Jak nie ma suszarni, no to powiem szczerze, jeszcze na strych gdzieś tam wmagazynować. No to jedynie co można, to sobie narobić dodatkowej roboty. Leci za mną jakieś BMW. Pokazywało niedawno nawigacji, że niedaleko jest BMW albo bolid młodzieży wiejskiej nieoznakowany, więc trzeba zwolnić.
Za 600 metrów.
Nie ma im co płacić.
Na rondzie. Drugi zjazd.
Lecę dalej, moi drodzy. Jak będę coś widział ciekawego, że coś się pojawia, ktoś coś muci, albo kogoś, to może jeszcze cię połączę. A jak nie, no to już będę nadawał od chłopaków. Mam nadzieję, że pozwolą coś nagrać. O, trzeba kończyć, bo rondo. Przymka się na chwilowo. Dobra. Mamy. Mr. Galwatron będzie palił sprzęta. Z guzika. Nie, ze stacyjki. I chyba nie cieknie.
Poczekaj trochę.
Odpalić odpalili, jak to zgasi. Dźwięk Bizona. Kilometry rurek. O!
Będzie żył pacjent?
Cholera wie, nie?
Powietrze jest, chłodnica nie cieknie.
O dziwo, to do czasu, trzeba poczekać.
Wystarczy dać mu na zimnym.
Optymistycznie musisz podchodzić.
Jak ten mak będziemy mucić, nie, żeby się nie...
Tak, pastor Paweł miał wkleić. Pastor pojechał na granie. Wielebny.
Nieważne kto, ważne, że trzeba wkleić.
No właśnie. Pojechała, robota nie zrobiona. O, a teraz wężykiem go, Jasiu, wężykiem go.
Taką popelinę to będziesz nagrywał?
Słuchaj.
Technologia.
Technologia.
Za bardzo to nie ma jak tego zrobić inaczej, nie?
Słuchaj. Jeżeli coś jest głupie i działa, to wcale nie jest głupie.
Masa uszczelniająca, no to uszczelniamy.
Musi uszczelnić.
No.
Bo możemy jeszcze drugą stronę posmarować i tak zostanie z tą rurą.
O. Z otwartą.
Tyle siłownik to rozklei przecież.
Kurwa, tyle osób tutaj chętnych do pomocy, a bidny Rafał musi robić. Ale brygada Rogala.
Mogę robić, byle mi nie przeszkadzali jeszcze dodatkowo.
Krzysztof, to była uwaga, że trzeba spierdzielać.
<laughs>
No teraz już sobie poradzi, nie? Najgorsze rzeczy to... Chciał tu zwalić wycieki z chłodnicy olejowej na kogoś i się nie udało.
No. Ale narzeczoną ma, to sobie jakoś radzi.
Taki wzór łowicki chyba to jest.
<laughs> Wiele lat.
To byś musiał czerwoną i zieloną masą robić. Tam takie kolory obowiązują.
Muszę mieć elektryczną taką
Też tak myślę.
Wyciskarkę, o.
wyciskarkę, bo...
Na gwiazdkę ci kupię.
Dobrze.
Gwiazdor przyniesie. O, inaczej, nie, żebym tam, że kupował. Czy święty Mikołaj, czy Dziadek Mróz.
No to jeszcze w Gwiazdora wierzysz?
W coś trzeba wierzyć.
<laughs>
To jest taka jedyna pozytywna osoba. Tak? Skurczyło się od tego masy?
Nie no, to było tak na ciasno właśnie dlatego.
A.
Żeby nie wypadło. Krzysztof, kogo jak kogo, ale chyba ciebie nie muszę uczyć, że im ciaśniej, tym lepiej.
Ale może się przytrzeć.
<laughs>
Luz technologiczny musi być, bo grozi to zatarciem.
Tak jest. No podobno dobry koń to i po błocie pójdzie.
No.
<laughs> Lepiej nie będzie, panie Rafale.
To tak nawet w fabryce.
Już teraz nie.
To najgorsze co może być, jak wysypujesz, a tu ziarno się marnuje i leci na te koła.
Nowy bizon prosto z fabryki, żeby sypało się bokiem, to nie, nie, nie.
No, żeby jeszcze
To...
nie trzymał moczu, nie?
<laughs> Dokładnie. Co tam się jeszcze, Rafale, zostało do zrobienia?
Parę pierdół, na pewno trzeba olej do skrzyni nalać, bo nie ma. I w zwolnicach. Zwolnicy jednej nie ma. No coś tam na pewno jest, ale nie wystarczająco. To jest tak, ta klapka tutaj, no to będzie grać. Nie ma problemu, ale tutaj jest taki problem,
Że nie ma haczyki.
że muszą być te blaszki, żeby tu weszło. I dopiero
No, bo te zaślepki lubią wypadać, a jak wypadną, no to niestety nie do kupienia.
no trzeba to ruszyć, bo to było domalowywane jeszcze. I obruszane już wcześniej, ale trzeba ruszyć.
O, podpisy wszystkich z Wigilii.
Tak. Dokładnie.
O, Krzychu się podpisał. O, sterowanko, kamerka i te sita LDW,
Tak.
które mają robić zajebistą robotę.
Podobnie.
A okaże się po pierwszym wyjechaniu w pole. Będzie wszystko wiadome. Kawał dobrej roboty.
Idziemy jeszcze zobaczyć Ursuska w tej kabinie, w masce.
No, światło ci zapalę.
Nie. Patrz, ja sobie mogę rozjaśnić, sobie mogę pociemnić, patrz.
Telefonem jest dobrze, nie? O.
O. Ja sobie mogę zrobić ciemniej, jaśniej. Więc tu nie chciałem innej kamerki, bo on ma bardzo dobrą swoją kamerę.
Pewnie.
I o. Pyk. Pompa wody wyżej, wentylator i to będzie hulać.
No, oby, nie? Zobaczymy. Jeszcze mam taki pomysł, żeby z założonymi głowicami, nawet tu czy wkrętarkę cokolwiek założyć i zobaczyć, jak tymi kanałami od głowic, jak idzie, nie?
Mhm. Obieg wody.
Czy na przykład tył gorzej, czy najpierw idzie na przód, czy bardziej najpierw na tył, nie?
No to wszystko się okaże.
Podpiąć wodę nawet z węża, czy jakiś lejek duży, nie?
Tak.
I tu zakręcić, zobaczyć, jak to podaje, nie?
Najpierw bizon.
Ale teraz najpierw
Teraz jest przerwa. Teraz jest przerwa na bizona. O. Ogień z rury, przód do góry będzie.
No, tu taki wypalony element.
Do tego? O panie.
Tutaj.
O panie.
Tylko przewiercić. No i przyspawać, nie?
O, będzie ogień. A tu można podłączyć, jak było to tak jak żeśmy rozmawiali, to jest siłownik dwustronnego działania.
Mhm.
To można podłączyć mu zasilanie od góry. Nie musi być siłownik, ten może być pływająca sekcja. Nie musi być nurnikowa, tylko pływająca i można będzie mu zrobić dociążanie.
Mhm. No zobaczymy.
Że w razie jak nie będzie chciał pług w ziemię wchodzić, to siłowniki docisnąć i ogień.
I ogień, nie?
Tak. Będzie zabawa. No ale Rolmar płaci, ich stać na takie projekty. My to je
Do końca to może nikogo nie stać jest, ale jak już się zaczęło, to trzeba skończyć.
trzeba skończyć. Maskę pomalować na Nerdo Grey.
No jakiś czarny, chyba jakiś, nie wiem, albo metalik, albo właśnie perła, nie?
Od grzecha weź. Za tego Nerdo Greya na siwo.
Nie, musi być ten. Musi być czarny.
Czarne. Felgi są czarne.
Cały ciągnik będzie czarny.
Kupiłem czarny ciągnik.
O!
Kupiłem czarny ciągnik. Pojemność 2400.
Jest trochę więcej, ale...
<laughs> No, telefon za telefonem, jutro akcja żniwa. Chyba że popada.
No tak. Roleczka zrobiona. No.
Będzie napinacz.
Będzie nie drewienko, tylko ładnie
Od tego.
u góry od łańcucha, nie? Zobaczymy, jak to się zrobi.
Ale to oryginalnie była taka metalowa rolka. Na łożysko 6203.
I oryginalnie tej rolki nigdzie nie idzie dostać.
Jak nie?
Masz?
Mister Misiek ma.
No ale to metalowa jest?
No.
To bez sensu.
Od tamtego łańcuszka mówisz?
Ja ci wysyłałem numer chyba tej rolki i ty mówisz, że nie ma.
O, tam u góry, tam u góry, tam u góry, tam u góry. Roleczka.
Ale metalowa to lipa, bo wyciera się łańcuch. A jak się...
No ale tak jest w oryginale.
No ja wiem, ale jak się wyciera nawet tu, to on się wtedy nierówno wyciąga, bo on tu jest cieńszy i zaczyna się wyciągać z tej strony, nie?
No. No, a czy on go bardziej podpiera, nie? On się tak, ona się kręci i tak się kręci, nie?
No, a to jak teraz będzie taka poliuretanowa, fajna, powinno być...
No. Będzie rżnęło, ale powiem ci, że jak są te oryginalne rolki metalowe, to potrafi łańcuch w niej zrobić kanał.
Aha. No na pewno zrobi.
Wytrze.
Ciekawy jestem właśnie, jak to się sprawdzi, nie? Myślę, że to powinno być...
No będziesz widział, po paru godzin pierwsze te testy i ten będziesz widział, nie? O, teściowa mnie wspomina, bo sieczka. Tam galwatron miał tam włazić, no ale galwatrona nie ma.
<laughs>
Patrz, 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 patrz.
No, jeszcze trzeba podkładek dołożyć.
No, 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 żeby w osi było.
No ładnie, żeby to... A, muszę dać większe podkładki, wiesz co, Michał? Mi podał?
Idę pędzą, idę pędzę.
Dwunastki byś mi musiał podać.
Dobra, moi drodzy. Ja już wracam od Rafała. Przejechałem tam kilka kilometrów i powiem wam jedno. Nie padało. Zapowiadają deszcze na jutro, ale jakby nie popadało, to niedziela Mister Misiek będzie siedział w robocie. Będzie tak zwana akcja żniwna. Czy będzie, to wszystko zależy od tego, jak się utrzyma jutro pogoda. Na razie nie zapowiada się, żeby to ogólnie było wesoło. Tutaj u Rafała kawałek od Tomisowic jest jezioro i tam widać, że jezioro trzymało, bo za jeziorem lało i to lało ładnie.
Ale miejmy nadzieję, że u nas w okolicy Chełmży nie popadało. A jak popadało, to będzie wolne, ale miejmy nadzieję, że już nie. I teraz tak powiem wam szczerze, jadę, tutaj widać rzepak wymłócony, tu rzepak stoi, ale wiecie co wam powiem? Rzepak ma specyficzny zapach. I powiem wam szczerze, jest jeden wielki smród. Ja mam klimatyzację włączoną, mam obieg zamknięty, ale ten smród czuć. I powiem, nie wiem, ale pewnie komentujący napiszą, czy ten smród wynika z samego tego zboża, rzepaku, tych wszystkich łuszczyn, łodyg, czy po prostu ten smród wynika od grzyba. Bo słoma też nie jest za ciekawa, szczególnie ta, która powiedzmy gdzieś tam była wilgotniejsza, mucona. To wam powiem, że też była, no jest, czuć tą wilgoć tego grzyba, czuć ten smród. To nie jest taka fajna słoma, jak by to doszło i bez deszczu. Widać, że to otrzymało tego deszczu. I tak jak kto ogląda kanał Powrót do Korzeni, tam Gerben mówił, że lipiec był jednym z najbardziej deszczowych miesięcy, odkąd rekordowym, był rekordowy, odkąd robił pomiary i mierzył opady. Więc tutaj trzeba sobie z tym
Za 600 metrów.
deszczem jakoś poradzić. Ta słoma niestety już nie będzie super i ach.
Skręć lekko w prawo.
A to już niestety odbije się na zwierzynie. O, kotek idzie ze mną. Przede wszystkim na zwierzętach, bo ta słoma dla bydła, powiedzmy, jeżeli ktoś karmi też jeszcze bydło słomą, no to ona już takich tych wartości odżywczych mieć nie będzie. Zdam wam jeszcze raport, jak dojadę, zobaczę, jak będę u siebie, co tam się dzieje, ale to podejrzewam, że będzie ciemnica, więc trzymta się, do usłyszenia.
Skręć lekko w prawo.